Siemanko, widzowie. Dawno nie pokazywałem kamerki, co nie? Ale no. Sami widzicie, 100 subskrypcji dobite. Poczekajcie, tu zmienię. Okej. I tak, i właśnie obmyśliłem sobie wszystko, co dalej z kanałem. I to są moje plany i tak. To mianowicie na 100 subskrypcji będzie kilka takich specjali. Jak już skończę ten rok szkolny, bo już naprawdę mało czasu zostało. Ja muszę akurat niedługo nie, tak ostatnio nie, niedługo, ostatnio nie, myślę, że się nie spodziewajcie się jakiejś dużej ilości filmów. Z tego powodu, że muszę poprawić sobie angielski. Bo mam trójkę. A chcę polecieć o czwórkę, więc no. Wracałem, więc no. Jeszcze mam kartkówkę z matmy we wtorek. Ale no. Ale spokojnie będą filmy, ale włos mi rośnie XD. Ale no, planuję, ale później po roku szkolnym będzie najprawdopodobniej maraton. I tak. I planuję zrobić kilka specjali. Już to mówiłem wcześniej, to jest odcinek tak jakby bez scenariusza. Że z, nie wiem, powiem kim, pracujemy nad czymś, co będzie, myślę, że dobre. Czyli o... A powiem wam, mój fanowski sezon Ninjago, sezon 16. Coś to będzie to nawiązało do początków mojego kanału, czyli tego Ninjago Pułapka. Tylko że to będzie w formie 16 sezonu. Wiem, że są jakieś tam informacje o 16 sezonie. Ale po prostu wolałbym sam zrobić tak jakby mój autorski sezon 16, z którym wielkim twórcą będę go robić. I powiem jakim, ale możecie już domyślać. Ale a no, poza tym to niedługo sobie kupuję PlayStation 5. Jak wiecie. Znaczy, ale nie, nie wiecie. I właśnie planuję sobie założyć... O, okej, przesunę tu trochę. O. Planuję, niedługo sobie kupuję PlayStation 5. I najprawdopodobniej, nie mogę nic potwierdzić. Coś słabo, ta kamerka z Mobizen. To coś tak słaba kamerka z Mobizen. Że najprawdopodobniej założę kanał gamingowy.
Takie coś już planowałem zrobić jeszcze jakieś 2 lata temu, ale wtedy to była jakaś taka kaszanka. Ale no, akurat jeszcze muszę się zagłębić, jak to będzie wyglądać. Ale możecie się spodziewać, że za jakiś czas będzie mój kolejny kanał, ale no właśnie, jeszcze mam poprzedni kanał, czyli Babliks Kids. I ta, Babliks Kids, wydaje mi się, że już ogółem planuję skończyć już z tym kanałem, bo już od roku nie nagrywam. Więc po prostu nie widzę sensu, żeby go kontynuować, bo po prostu to nie ma większego sensu, by kontynuować ten kanał, bo aktualnie mam pomysłu, więc no nie planuję w najbliższym czasie, można powiedzieć, ratować tego kanału. Ale wracamy do mojego podstawowego kanału. I tak. I jak chodzi o mapping, to planuję, niedługo będzie nowa seria. Tylko że muszę jeszcze sobie tak przygotować się do tej serii, wiecie, bo ja jestem osobą, która woli mieć jedną serię na głowie i ją kontynuować, jeżeli mieć dwie lub trzy serie na głowie, o tak będzie bardziej kulturalnie, mieć dwie lub trzy, mieć trzy serie na głowie, lub w przypadku dwie serie, to wiecie, o co chodzi. Teraz chcę się kupić na przykład w 16 sezonie, który lada moment wyjdzie, nie powiem kiedy, bo sam jeszcze nie wiem, ale prace już trwają i zaraz zacznie się pisanie scenariusza. Ale no, okej, ale no. Jak chodzi natomiast o Robloxa, to te życie Roblox to chyba skończę z tą serią, zostanie anulowana. Haczunka i Babliksa miało wrócić, ale chyba się skończyło, nie wiem czemu. Coś tak wyszło, że ja zapomniałem kompletnie o tej serii i chyba się o niej zapomni na zawsze. Ale no, ale powiem wam o śmiesznej sytuacji, bowiem właśnie z Kotojeleniem, któremu dałem takie oto promo. O, akurat on tu jest. Fajnie się koniecznie na jego kanał, bo fajny ziomek. Ale no, wracając do tematu, to To raczej kolejną serię z mappingu jeszcze zacznie się chyba dopiero w lipcu, kiedy już będę kończył ten, raczej, że jakiś mniej więcej chyba w lipcu, bo zobaczycie kolejną serię z mappingu, więc trochę taka przerwa od mappingu. Okej, dam już na swój kanał. Ale mapping, ale no. Może mapping będzie wcześniej, nie wiem. Ale po prostu teraz moim priorytetem jest ten sezon 16 Ninjago. Więc taki trochę odcinek informacyjny. Jeśli wam się spodobał, łapka w górę. A, zapomniałem jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Będzie chyba... Nie, to jednak... Może będzie moja autorska piosenka, to nie wiem, czy będzie, bo nie wiem, jak znaleźć podkład. Ale no, może będzie to takie trochę chamskie dodanie, ale może będzie. Okej, no to definitywnie. Adios, widzowie.